Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam kochani widzowie, mamy filmik o wspieraniu kanału. Tutaj Wam przedstawię poszczególne poziomy wspierania kanału, no i oczywiście profity, jakie dla Was są ze względu na to, na jakim poziomie się znajdujecie. Tak więc zaczynamy i mamy trzy poziomy wspierania. Jak wiecie, od dawna już są te trzy poziomy. Jest Ekstraklasa, jest to poziom najwyższy, jest pierwsza liga i druga liga. Tak więc po naciśnięciu przycisku wesprzyj na naszym kanale, taki przycisk znajduje się przy każdym z naszych filmików, pojawia Wam się opcja, na którym poziomie chcecie być. No i tutaj dokonujecie własnego wyboru. Ja Wam przedstawię każdy z tych poziomów, jakie profity będzie od tej pory miał, znaczy od tej pory, od przyszłego tygodnia. Można tak powiedzieć, że wszystkie te zmiany z tego filmiku wprowadzamy od przyszłego tygodnia. No to lecimy z najniższym poziomem. Jest to poziom drugoligowy. No i oczywiście w zależności od stażu, ile dany użytkownik jest wspierającym na danym poziomie, takie będzie otrzymywał profity. Jeśli chodzi o drugą ligę, nie ma rozgraniczenia między stażem. Tak więc nieważne, ile dana osoba jest stażem na poziomie drugiej ligi, to i tak otrzymuje dostęp do tych wszystkich udogodnień, jakie są wypisane. I są to live streamy z prowadzącym, czyli ze mną. Jak wiecie, live'y będą tylko i wyłącznie dla wspierających. Tak więc, żeby móc mieć jakąkolwiek interakcję ze mną na live streamie przed weekendami, możecie zadawać mi tam oczywiście pytania. Ja na kanale będę umieszczał daty i godziny, kiedy te live streamy będą się odbywały. Zazwyczaj będzie to wieczorami, tak żeby wszyscy mogli być w domu i zazwyczaj będzie to blisko weekendów, chyba że jakieś puchary w środku tygodnia się zdarzą lub jakieś mistrzostwa, to wtedy oczywiście będę oddzielnie o tym mówił. Tak więc każdy drugoligowiec ma dostęp do live streamów z prowadzącym. Do tego specjalne filmy dla wspierających. Tak więc widzicie wszystkie te filmy dla wspierających, które ja wrzucam na kanał. No, są to filmy z dodatkowymi kuponami do różnych serii filmowych. Zazwyczaj są to filmy do top lig europejskich. Przed weekendami się pojawiają takie filmy. Tam są kupony z różnych top lig europejskich. No i wy jako wspierający macie do tego dostęp. Osoby, które normalnie śledzą nasz kanał, nie widzą tych filmów. Filmy również pojawiają się przed różnymi pucharami. Tak jak to było w zeszłym tygodniu, tak jak jest w tym tygodniu. Przed Ligą Mistrzów był filmik i tam są miksy kuponów z Ligi Mistrzów, z Ligi Europy, z Ligi Konferencji. Ten filmik jest cały czas aktywny na kanale, tak więc możecie go sobie obejrzeć. No i jak jakieś fajne rozkminki będą mi przychodzić do głowy, to również Wam takie filmy będę wrzucał. Jak zauważyliście, również w zeszłym tygodniu pojawiły się na kanale Posty. Posty a propos biatlonu z typami, z dużymi kursami. Z takimi kursami ponad 3, z takimi kursami dość, można powiedzieć, bombkowymi lub jakimiś pomyłkami bukmacherów. W zeszłym tygodniu wrzuciliśmy to na publicznym, była tam informacja o biegu długim z biatlonu, była tam informacja a propos wygranej Hanny Öberg w biegu masowym, tak i również była informacja z All Stars z NBA. Od tej pory tylko i wyłącznie będzie się to pojawiało dla wspierających, tak więc widzieć te posty będą mogły tylko osoby, które wspierają kanał. Czasami również zdarzają się jakieś pomyłki bukmachera właśnie w kursach lub w przeciwstawnych zdarzeniach i można to wykorzystywać. Jeśli coś takiego się pojawi, oczywiście nie jest to częsty zabieg, żeby takie perełki wyłowić, ale jak tylko coś mi wpadnie w oko, no to taki post będę dla Was pisał, no i będzie on udostępniony tylko i wyłącznie w widoku dla wspierających. Tak więc drugoligowcy mają właśnie takie przywileje od przyszłego tygodnia. Dalej mamy już pierwszą ligę. No i tutaj mamy podział na staże. Dla wszystkich wspierających na poziomie pierwszoligowej zostają live streamy z prowadzącym, specjalne filmy dla wspierających, czyli to, co omówiłem dla drugiej ligi, no i posty dla wspierających value lub pomyłki bukmacherów również zostają dla pierwszoligowców, dla wszystkich oczywiście okresów pobytu na tym poziomie wspierania. Do tego użytkownicy, którzy wspierają kanał od 6 miesięcy wzwyż, dostają randomowy kupon VIP-owski na każdy weekend. Jest to randomowy kupon wybrany z naszych grup VIP-owskich. Oczywiście jeżeli taki użytkownik wyraża chęć na dostawanie takiego kuponu po uprzednim podaniu oczywiście swojego maila. Tak więc jeśli wspierasz na poziomie pierwszej ligi od 6 miesięcy wzwyż, napisz do mnie maila na sportpredictions.pl@gmail.com o tym właśnie, że wspierasz już kanał na poziomie pierwszoligowym od 6 miesięcy wzwyż. Wtedy przed weekendami będziesz otrzymywał kupon VIP, jeden randomowy kupon VIP na każdy weekendzik. Mam nadzieję, że jest to jasne dla wszystkich. Dodatkowo staż w pierwszej lidze od 6 do 12 miesięcy będzie miał przyznaną zniżkę 5% na zakup każdego pakietu VIP, a staż od 12 miesięcy w górę 10% zniżki na każdy pakiet VIP-owski. Pierwsza liga dostanie coraz więcej przywilejów, no a zobaczmy, co jest w Ekstraklasie. W Ekstraklasie to już zupełnie żeśmy porozkminiali fajne opcyjki. No i oprócz tych wszystkich udogodnień dla drugoligowców i dla pierwszoligowców, no to każdy członek Ekstraklasy będzie otrzymywał od nas 3 kupony VIP na każdy weekend. Oczywiście po uprzednim zgłoszeniu chęci otrzymywania takich kuponów, no i podaniu swojego maila. No i tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, niech członkowie Ekstraklasy, którzy chcą otrzymywać takie 3 kupony na każdy weekend VIP-owskie, niech się zgłoszą do mnie na maila, to takie kupony będą im wysyłane. Do tego bezpośrednio, jeśli chodzi o zniżki, no to w stażu od 1 do 6 miesięcy zniżka 5% na każdy pakiet VIP, Od 6 do 12 miesięcy jest 10% na każdy pakiet VIP, a od 12 miesięcy 15% na każdy pakiet VIP. Tak więc dość ciekawie. Do tego staż od 6 do 12 miesięcy w Ekstraklasie to wejście do wybranej grupy VIP na miesiąc. Tak więc jeśli Wam przekroczy staż 6 miesięcy w Ekstraklasie, napiszcie do mnie, że przekroczyliście 6 miesięcy w Ekstraklasie. My to sprawdzimy w statystykach lub tak naprawdę sami to wyłapiemy. No i będziecie mogli wejść do wybranej grupy VIP-owskiej na jeden miesiąc. Oczywiście może być to również i ta najdroższa nasza grupa VIP-owska Ultimate. Wybór należy oczywiście do Was. Do tego staż od 12 miesięcy wzwyż otrzymuje wejście do wybranej grupy VIP-owskiej na tych samych zasadach na 2 miesiące. No i oczywiście tutaj już będziecie mieli możliwość kontaktu ze mną. Ja dość często poruszam się po całej Polsce, tak więc nawet jeśli mieszkacie gdzieś, nie wiem, we Wrocławiu, w Gdańsku, gdziekolwiek, ale na terenie Polski, to jest możliwość ustalenia jakiejś daty spotkania się, pójścia razem do kolektury, poobstawiania kuponików, pogadanie o właśnie typowaniu lub ogólnie jakieś spotkanie, wypad gdzieś razem, pogadanie właśnie o bukmacherce i tego typu rzeczach. Również jest możliwość uczestniczenia ze mną w eventach. Ja zazwyczaj dostaję zaproszenia na jakieś fejmy, na jakieś HL, zdarza się również na mecze ligowe różnych drużyn. Oczywiście z tego nie korzystam, no nie jeżdżę specjalnie, by zobaczyć, nie wiem, mecz Jagiellonii z Miedzią Legnica. No ale takie zaproszenia się oczywiście zdarzają i również mógłbym taką osobę zabrać ze sobą, czy to na spotkanie reprezentacji, czy to na jakąś galę. Tak więc tutaj również jest wszystko do dogadania oczywiście terminu. No i generalnie takie bonusy dla Was przygotowaliśmy. Mam nadzieję, że to Was również zachęci do tego, by być wspierającym kanał. My od siebie dużo wkładamy, by ten kanał się rozrastał i przede wszystkim, żebyście byli zadowoleni z tego, co zamieszczamy na kanale. Tak jak mówię, my jesteśmy analitykami, nie jesteśmy cudotwórcami, nie opowiadamy bajek, że przewidujemy przyszłość i że jesteśmy w stanie przewidzieć wynik jakiegoś meczu i po prostu na 100% powiedzieć, czy jakiś zespół odniesie wygraną czy porażkę. Tak więc my pracujemy na analizie, na konkretnych danych, na programach takich jak pracują analitycy. Używamy dokładnie tych samych materiałów do analizy i tym możemy jedynie zwiększyć prawdopodobieństwo trafienia jakiegoś typu. Wiem, że wielu z Was to bardzo docenia, ale znajdują się również na kanale takie osoby, które nie bardzo rozumieją sens tego wszystkiego, a najchętniej wygrałyby w jeden dzień z 2 złotych kilka tysięcy. Dlatego my tak trochę próbujemy zamykać ten kanał, w sensie ograniczać widoczność już takich konkretniejszych rozkminek dla osób, które rzeczywiście są tego warte, by taką wiedzę otrzymywać i przede wszystkim umieją ją spożytkować, bo czasami nawet jak coś zasugerujesz lub jak coś chcesz przekazać, to i tak niektóre osoby nie bardzo wiedzą, z czym to się je i jak to wykorzystać. Dlatego takie poczynamy kroki i generalnie miło się pracuje z osobami, które chcą się rozwijać pod tym względem, które rozumieją, co się do nich mówi i mam nadzieję, że właśnie z takimi osobami będę pracował. To tyle a propos omówienia poszczególnych szczebli naszego wspierania. No a jak wspierać kanał? Oczywiście jest przycisk wesprzyj przy każdym z moich filmików, wystarczy go kliknąć, wtedy Was YouTube poprowadzi dalej. Macie również możliwość wrzucenia donate'u przez Tiple. Link jest na dole, link jest również w opisie filmu. Ten link będzie również aktywny podczas live'ów, tak więc Wasze donate'y się będą wyświetlały podczas live'ów, jeśli postanowicie dotować kanał. Dla tych dotujących kanał również będą jakieś bonusy przewidziane. Nie mówię, że to będą bonusy tak od razu, ale wszystkie te dotacje będą notowane. Ja te dotacje z Tipply prawdopodobnie pozostawię do zebrania jakiejś większej kwoty i wtedy to przeleję na jakieś tam zbiórki czy coś, bo uważam Tiple jako taki dodatek, tak więc jeśli będziecie mieli ochotę spożytkować coś dla takich osób, no to przez Tiple i oczywiście wasze niki, jak donatujecie w Tipply, będą pojawiane na ekranie w czasie live'ów. Jeśli chodzi konkretnie o live'y, no to tak jak wiecie, w formacie tylko i wyłącznie dla wspierających kanał. Oczywiście później po live'ie ten film jest przetwarzany przez YouTube i ja go będę opubliczniał, tak więc te osoby, które nie wspierają kanału, będą miały możliwość obejrzenia live'u. Ja wiem, że na live'ach na początku nie będzie zbyt wielu osób, będzie dosłownie garstka, no bo tych wspierających jest tak naprawdę garstka w tej chwili. Ja to będę prowadził bardziej monologiem na początku bynajmniej. Będę tam omawiał bazy danych na weekend, takie bazy, które my bierzemy pod uwagę do typowania grup VIP-owskich i takie, które są godne uwagi. Będę omawiał również śmierdzące pozycje na weekend, których nie należy typować lub których należy po prostu unikać w typowaniu. Taką bazę tworzymy zazwyczaj między środą a czwartkiem na weekend i za chwilę prawdopodobnie będę się do niej zabierał. No i oczywiście cały ten materiał przedstawię Wam na live'ie nadchodzącym w piątek. A jeśli chodzi o nasze grupy VIP-owskie, no to jak wiecie, mamy je z różnych dyscyplin. W tej chwili nie gra już futbol amerykański, czyli NFL. On będzie grał od września i tam będą zapisy gdzieś w lato puścimy zapisy do grup futbolu amerykańskiego, gdzie będą limitowane miejsca i nie będzie można więcej ludzi dołączyć. Jest biatlon, cały czas jeszcze trwa sezon, ale już jest końcóweczka, możecie też dołączyć do tej grupy. Teraz są mniejsze opłaty za biatlon, no bo już zostało nie za wiele zawodów. Zaczyna się za to Formuła 1, zaczyna się cały sezon Formuły 1 od marca. Tak więc to są ostatnie chwile na to, byście dołączyli do grupy Formuły 1, żeby załapać się na cały sezon, bo to jest to grupka całosezonowa. No i tam mamy fajne możliwości analityczne a propos tego sezonu, tak więc Formuła 1 zapowiada się naprawdę fajnie. Jest grupka Ultimate, co jest zbiorem miksu dyscyplin na każdy weekend. Jest to nasza najdroższa grupka i tam na każdy weekend przygotowujemy już takie wyselekcjonowane pozycje z różnych dyscyplin, tak więc jeśli mamy dość pewne pozycje z piłki, no to dorzucamy tam piłkę, jeśli mamy dość pewną pozycję, przynajmniej jedną, nie wiem, z koszykówki czy z hokeja, no to również do kuponu ją dorzucamy. Tak więc jest to miks dyscyplin i jest to najdroższa nasza grupka. Do tego mamy standardową grupkę na hokej, no i mamy tenis, jest to grupka codzienna, gdzie ten tenis całkiem fajnie nam idzie. Codziennie przez 2 tygodnie dostaje się kupony z tenisa. Jest teraz sporo fajnych turniejów rangi wyższej od challengerów, tak więc jest w czym wybierać. Ja zapraszam oczywiście wszystkich do dołączania do grupek, a możecie to zrobić mailowo na sportpredictions.pl@gmail.com. Znacie maila, w każdym filmie go podaję. Również on jest widoczny na kanale gdzieś tam w sekcji kontaktowej. Ja już się z Wami powoli żegnam. Mam nadzieję, że dołączycie do wspierających, jak również do grupek VIP-owskich. Zapraszam wszystkich chętnych. Dużo pracy przede mną na ten weekend, no bo zaczynamy już pracę w grupkach VIP-owskich właśnie na weekend. Na pozostało trochę filmów do nagrania, jak i przygotowania do pierwszego live'a od dłuższego czasu. Dziękuję bardzo Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.